Siema! Witam w kolejnej potyczce na kanale. No i dzisiaj obejrzymy sobie moje starcie z graczem tutaj D K, z którym grałem tutaj właśnie ostatnio. No i tak, ja tutaj gram Isengardem, z kolei mój przeciwnik gra Gondorem i zaczyna dość nietypowo. Rzadko tak gracze robią, że zaczynają od koszar. Kiedyś był to całkiem popularny start, ale obecnie, biorąc pod uwagę, że konie dostały sporego buffa, no coraz rzadziej się to spotyka. E, tutaj już na starcie w ogóle jakiś błąd, że przeszedł przez gobliny, także ma tych żołnierzy obitych. No i ja tutaj łapię mm, tych żołnierzy na Warchancie. W ogóle powiem wam, że ta mapka Fort of Bruinen jest całkiem fajna dla Isengardu w tym matchupie. Ogólnie ten matchup dla Isengardu jest raczej dość słaby, ale na tej mapce zauważyłem, że szybko Uruki są w stanie tych żołnierzy złapać, że tu jest taka prosta droga i można gdzieś w połowie tych żołnierzy wyhaczyć i ich obić, zanim dojdzie w ogóle tutaj do walki. Także to jest jak najbardziej na plus dla Isengardu w tym early. Ja tutaj zabieram drugi tartak i będę tutaj skupiał się na spamie uruków, żeby obronić po prostu moje tartaki. No, żeby nie zostały zniszczone, to jest tutaj bardzo ważne. Przeciwnik schował hobbita, ale nie wiem, czy tutaj celowo nim ruszył, czy przypadkowo, ale go teraz właśnie poruszył i będzie niszczył robotników. Ja będę starał się tego hobbita atakować i tutaj go chciał przenieść w takie miejsce, żeby zablokować mi tartak, ale udało mi się go w ostatnim momencie tutaj zaatakować i no udaje się obronić tutaj, ale już idą kolejni żołnierze. To jest plus tego otwarcia od koszar, że dzięki temu mamy ten początkowy spam i no Isen, jeśli Gondor by grał pod konie, to Isen tak naprawdę pokonując te, tych pierwszych żołnierzy ma już przez pewien czas spokój. Tutaj no niestety nie, już idzie atak na drugi tartak i będzie on tutaj niszczony. Robotnicy prawdopodobnie zostaną użyci za moment do naprawy jego. No właśnie, tutaj będą starali się naprawić, ale nie wiem, na ile się to zda. Ten damage jest dość solidny i tutaj idą kusznicy, by pomóc jakoś obronić, obronić ten tartak. Kusznicy na, na żołnierzy są całkiem fajni, bardzo tutaj szybko potrafią ich zniszczyć, ale tartak jest dosłownie na wymarciu. No zaraz tutaj padnie zero H P.
Ale kolejni żołnierze padają i robotnicy są w stanie wybronić tartak dosłownie na, na ostatni moment. Także tutaj na farcie udało się wybronić trzy tartaki. Także trzy tartaki pozwolą mi tutaj dość szybko wypełnić bazę. Jest to piętnaście procent bonusu do struktur i ja już wiem, o co chodzi tutaj. Ja tutaj spodziewam się, że przeciwnik będzie mnie ciągle atakował żołnierzami, więc robię berserkerów. Berserkerzy jest to kontra właśnie na tych zwykłych żołnierzy, ogólnie na taką piechotę y, typu miecznicy, nie? Chociaż na piki chyba też, na piki też sobie w miarę radzą, choć na mieczników wydaje mi się, że lepiej, ale no generalnie na, na piechotę, która nie strzela, tak? Berserkerzy sobie świetnie poradzą. No przegrywają oni z końmi i z łucznikami. To jest ich tutaj problem, ale zobaczcie, co robi przeciwnik. On ciągle dorabia kolejne jednostki, już ma pikinierów, także może sobie zrobić kombosa. <clears throat> A druga rzecz właśnie, na którą warto zwrócić uwagę. Zazwyczaj, gdy zaczynamy od koszar, my, my docelowo i tak chcemy pójść w kawalerię, a przeciwnik idzie totalnie w piechotę. Tak trochę jak z rok temu się grało, gdzie była taka meta właśnie bardziej pod piechotę, to faktycznie wtedy Gondorem dało się tak robić i nadal powiem wam, że jest to dość dobra taktyka, bo te kombosy są naprawdę solidne, nie? Robią bardzo łatwo legowiska, budynkom też mogą zrobić krzywdę z upgrade'ami. Jeszcze ważny jest tutaj Boromir w tej taktyce, no właśnie. Ja kiedyś nawet pokazywałem wam tą taktykę na kanale, to mogło być z rok temu gdzieś około, tak strzelam, ale generalnie chodziło tam o to, że <clears throat> ja właśnie grałem w podobny sposób. Raszowałem koszary, robiłem te kombosy, expiłem Boromira na czwarty i na czwartym levelu Boromir dawał sześćdziesiąt procent damage'a i właśnie dzięki temu można było takim Boromirem oraz powiedzmy tam trzema kombosami zaatakować bazę i zniszczyć ją dosłownie w moment. Oczywiście potrzebowaliśmy do tego też upgrade'ów na tej piechocie, ale wierzcie mi, że to nie było trudne do wykonania, bo naprawdę ta piechota jest tania, tak? Nie, nie wymaga to od nas tyle kasy, co konie i nie wymaga to też tarcz jak na koniach, więc oszczędzamy sporo kasy właśnie w innych miejscach, dzięki te, czemu możemy szybciej trochę te upgrade'y typu blade'y kupić, tak? Generalnie ja właśnie już w tym momencie jestem niemalże pewien, że przeciwnik koni nie zrobi, więc robię tylko berserkerów. Zrobiłem jeden oddział pik, tak na wszelki wypadek, gdyby jednak mnie zaskoczył i zaatakował bazę, nie? Żeby było coś do obrony, ale raczej nie spodziewam się ich na mapie. Tutaj trzech berserkerów wysłanych, by skontrowali tego kombosa i tutaj przeciwnik właśnie nie zwrócił uwagi i nie zaczął się bić w porę, dał heala, I zobaczcie, całkiem nieźle sobie poradzili z tymi berserkerami. Jeden padł, dwóch rannych. Gdy przeciwnik tutaj w porę właśnie się zorientował, myślę, że byłaby to równa walka. Nie wiem na, na czyją korzyść. Wydaje mi się, że jakby czwarty doszedł, to na moją nadal. Ale i tak jest to ciekawe, że taki kombos niezbyt drogi, bo tam pięćset z kawałkiem kosztuje, potrafi pokonać trzech berserkerów, myślę, jeśli byłby dobrze zagrany. Także jest to naprawdę ciekawe. Tutaj berserkerzy kasują hobbita. Ten hobbit, powiem wam też, na berserkerów całkiem dobrze sobie radzi, gdy ma już ten wyższy level. Właśnie on był na levelu czwartym tutaj i pamiętam, że jednym kamyczkiem dosłownie z jedną trzecią życia berserkerowi zabierał, albo nawet więcej, blisko połowy. Nie pamiętam już dokładnie, jaka to była ilość, ale wiem, że no bolały mnie te rzuty i musiałem uciekać dosłownie. Berserkerów oczywiście warto mieć w takiej większej grupie właśnie typu trzy, no bo jeden berserker na takiego kombosa nie ma szans, on zostanie zgnieciony i tylko nafiduje, a trzy no to już są w stanie powalczyć i obić mocno tego kombosa, jeśli nawet go nie pokonają, to przynajmniej zmusić do odwrotu. Tutaj w ogóle zobaczcie, co przeciwnik robi. On stawia trzeci już land na tej mapie. On jest świadomy tego, że Isengard na początku landa mieć nie będzie i że raczej te stawianie landów będzie dla Gondoru dobre. I tutaj udaje się złapać Boromira i po części zatrzymać ten push, bo tutaj właśnie przeciwnik chciał mi spuszować bazę. Potężny atak berserkerów, ale zobaczcie, te kombosy z upgrade'ami są tak silne, że mimo że berserkerzy są w teorii kontrą na nich, to oni są w stanie wygrać. Oni są bardzo właśnie mocni w takiej konfrontacji bezpośredniej.
One of those crazies has just been
Ich minusem jest szybkość właśnie. One są bardzo mało mobilne. Więc granie w ten sposób wiąże się z dużym ryzykiem, bo jeśli powiedzmy dojdzie do konfrontacji, której nie możemy wygrać, to nie możemy też z niej uciec, więc stracimy tego kombosa.
One of those crazies has just been spawned.
Z kolei, no jeśli wiemy, co robić, jeśli mamy to wyczucie, nie? Gdzie możemy tutaj pójść, gdzie nie możemy, gdzie możemy tutaj wygrać, no to te kombosy potrafią być nadal zabójcze, mimo że one dostały nerfy właśnie, bo rok temu to naprawdę były mega mocne, tym bardziej z takim Boromirem, ale nadal, nadal potrafią być dobre właśnie z leadershipami i nadal trzeba, trzeba na nie po prostu uważać. Oczywiście jest to kombos bardziej pod early mid game, bo w endgame jak teraz, teraz już zbliżamy się pomału do takiej fazy endgame'owej, chociaż gra nie trwa zbyt długo, ale jakoś tak, nie wiem, szybko to poszło, chyba ekonomicznie tutaj dobrze staliśmy obaj, nie wiem skąd to wynikło, ale generalnie już byłem w stanie zrobić wszystkie upgrade'y. No też na pewno dlatego, że szybko zająłem ten outpost na dole, jakoś właśnie w początkowym etapie udało mi się go zgarnąć i nie straciłem go do tej pory.
Też tutaj w środku łucznicy są, znaczy kusznicy w moim przypadku, i też oni będą już mieli chyba ogniste strzały. Właśnie jestem w stanie teraz to sobie zapewnić i no zobaczymy. No właśnie, ogniste strzały. Ogniste strzały dość mocno zadziałają na, na te kombosy. Widzę, że też wbiły level, ci moi kusznicy wbili level, ale no, cytadela zostanie zniszczona, tylko że właśnie lud z drugiej strony. I ja również idę w takiego kombosa piki miecze, by odpowiedzieć właśnie na tego kombosa. Jest to po części odpowiedź, bo te kombosy z Isengardu są troszkę silniejsze, jeśli damy im tego Warchanta i możemy w taki sposób wygrać, prze-, przebić tą przewagę tych leadershipów nawet od Boromira, bo Warchant to jest pięćdziesiąt procent damage'a oraz pięćdziesiąt procent armora, z kolei Boromir daje sześćdziesiąt procent damage'a, więc w sumie mniej. No i tutaj kolejny kombos dochodzi i wydaje mi się, że to już będzie za dużo, to już raczej nie uda się go pokonać. Warchant wprawdzie ciągle aktywny, ale jest to świeży kombos, który nie dostał damage'a. Chociaż tutaj udało się nawet go, chociaż nie, no okej, kombos ten z Gondoru wygrał, ale równa, równa walka. No i summon koników tutaj udało się wbić. Oczywiście wybór koni jest tutaj oczywisty dla Gondoru, ponieważ Gondor idzie w piechotę, więc musi, musi mieć te konie z summona chociaż, żeby na przykład, nie wiem, mieć tą przewagę właśnie tej mobilności, by móc puszować budynki i radzić sobie też z machinami oblężniczymi. No i Gondor, powiem wam, w tym, w tym momencie przejmuje troszkę sobie kontrolę, z tym, że no właśnie, wchodzi tutaj Saruman i Saruman to jest już taki totalny, totalna kontra na, na właśnie tą piechotę, bez tutaj łuczników, czyli na tą, tak, piki miecze. Te kombosy nie są w stanie Sarumanowi cokolwiek zrobić, one muszą do niego podejść, więc narażają się tutaj i na Blasta, i na Kulkę, i na Wormtonga. Trzy umiejętności, którymi Saruman jest w stanie te kombosy skontrować. Przeciwnik mógł mieć tych kombosów nawet z dziesięć i tak to by nic nie dało, to by tylko nafilowało tego Sarumana. Także w tym momencie przeciwnik musi albo pójść w Gandalfa, bo Gandalf może Sarumana bardzo łatwo pokonać jakimiś swoimi umiejętnościami, albo pójść w łuczników, którzy Sarumana będą w stanie z daleka jakoś zaatakować, no bo te kombosy mogą co najwyżej tutaj uciekać. Tutaj starałem się ich zajść od przodu, by puścić Blasta, ale i tak ten Saruman nie zareagował tak, jak ja chciałem, chociaż Blast i tak poszedł całkiem dobry. Ten zasięg tego Blasta jest całkiem ok, więc jak odchodzą te, te kombosy, to nadal można blastować, z tym, że no wtedy nie zabijałem pełnego kombosa, bo zazwyczaj ten y, rządek y, na froncie ucieknie. <clears throat> Powiem wam, że ta gra <laughs> dość śmieszna jest, no bo w zasadzie obecnie już rzadko się spotyka takie gry typowo grane piechotą, a tutaj właśnie, no Isengard jest to frakcja typowo pod piechotę. Oczywiście ma też dostęp do wargów, z tym, że wargowie jest to bardzo słaba kawaleria, ona jest sytuacyjna mocno i w tej sytuacji jeszcze nie ma sensu, by ją robić, no bo jak widzimy, przeciwnik tutaj gra pikinierami, więc ci wargowie w zasadzie no to by popadali. Mógłbym jedynie ich stosować do walki o mapę, co w sumie nie byłoby głupie, powiem wam, na tym etapie, bo przeciwnik ma mało mobilne jednostki, więc mógłbym go tutaj mobilnością pokonać, ale jeszcze w tym momencie nie zdecydowałem się na to. Tu też udało się pokryć w ogóle jeden land, także dałem też przeciwnikowi znać, że już nie będzie w stanie tych landów więcej kłaść, więc oczywiście no nie będzie raczej tego robił. Chyba że będzie chciał na przykład zblastować moje jednostki, żeby zabrać im leadershipy, no to wtedy jak najbardziej. Ja tutaj staram się jakoś złapać przeciwnika, tak? Widzę, że niszczy mi on outpost. Tutaj też atakuje jego outpost jednym oddziałem. Ta kontrola outpostów jest bardzo ważna. Tutaj staram się odciąć przeciwnika bohaterami, no i będzie to bardzo dobrze zrobione. Tu w ogóle kulka miała pójść w kombosa, nie? A poszła w Boromira, co po części pomogło temu Boromirowi odejść od walki, nie? Tutaj wycofać się do rogu i przeciwnik tymi kombosami będzie starał się go bronić. Nie wiem, czy to jest mądre, bo wydaje mi się, okej, dobra, tu wchodzi Gandalf i tutaj wejdzie las i właśnie na lesie blast, tylko no właśnie, szkoda, że był to Gandalf szary, ponieważ gdyby był to Gandalf biały, na którego przeciwnik oczywiście nie ma jeszcze <laughs> punktów, tutaj Lurtz mocno walnął tego Gandalfa na rzeźniku. Wracając do tematu, gdyby był to Gandalf biały, to te kombosy by padły, a tak to przeżyły na niskim H P. No bo oczywiście ten blast szarego Gandalfa nie jest aż tak silny, nawet z landem. Także tutaj troszkę zabrakło. Niefortunna sytuacja, bo plan był mega dobry, ale no zabrakło. Chociaż powiem wam, że te kombosy na niskim H P też będą takie trochę do niczego, no bo teraz one nie mają jak się uleczyć, tak? Złe frakcje nie mają studni, nie mają heala, także nie mogą tych kombosów w żaden sposób uleczyć. Gdyby, gdybym ja stracił powiedzmy połowę tych uruków, a reszta by była na pełnym H P, to by było dla mnie dużo lepsze, bo ja mógłbym odnowić te zabite jednostki, tak jak tutaj, nie? Cały kombos mi zginął. On się powoli będzie odnawiał z pełnym H P i to będzie lepsze niż mieć pełnego kombosa, który ma bardzo niskie H P, nie? Bo on teraz w każdej kolejnej walce będzie padał jak mucha. Także no tutaj takie dość, dość nieciekawe to jest, ale oczywiście też istnieje opcja właśnie straty tych obitych kombosów i odnowienia ich. No Isengard ma właśnie, to jest, to jest największa wada Isengardu, że on ma straszny problem Jeśli chodzi o odzyskiwanie tych straconych jednostek i ogólnie rannych jednostek, szczególnie rannych, no nie ma, nie ma zupełnie sposobu, by ich odzyskać w jakiś normalny sposób. Jedynie może stracić całe oddziały i je wskrzesić. Tutaj Warchant, żeby jakoś zachować tego kombosa, ale no to, to jest kombos bez pik, nie? Więc te konie tutaj sobie poradzą raczej, ale to bardziej było takie zagranie, powiem wam, na czas, żeby zająć tutaj przeciwnika, bo już idzie kolejny kombos i idą tutaj kombosy z bohaterami od dołu i będę chciał ponownie zaatakować na ten outpost. No, na ten moment mapa w całości moja, przeciwnik odnawia Gandalfa i chyba już będzie miał Gandalfa białego, no właśnie, już ma Gandalfa białego po expiu. No i Gandalf biały teraz będzie mógł tutaj wykazać się dużo bardziej niż ten szary. Tutaj chyba łucznicy będą robieni. Faramir skriplowany. Powiem wam, że był to błąd, ale jakoś tak nie wyczułem, że już Gandalf może wrócić na mapę. No bo tak ten Kripla zostawił na Gandalfa, nie? Tutaj będę teraz starał się jakoś mikrować, żeby ten Gandalf nie mógł mnie blastem walnąć. Okej, uderzył mnie tutaj blastem i zmusiłem przeciwnika do użycia heala, więc nie była to zła walka, powiem wam. Tutaj nie najgorzej to wyszło. Gandalf użył heala. Tutaj staram się właśnie robić jakieś uniki. Gandalf wjeżdża w piki, ale Gandalf oczywiście jest na tyle odporny, że nawet po wjeździe w piki niewiele, niewiele mu to robi. Tutaj stara się uleczyć i będzie celował w kolejnego blasta. Wie, że Cripple jest na cooldownie. Okej, tutaj idzie, yy, idzie Lightning Sword. Poszedł Warchant, by zwiększyć sobie pancerz. No i co? Będę coś tutaj atakował. Chcę chyba tutaj Lurcem jakoś tego Gandalfa złapać. I tutaj piękny blast na lesie. Zakryty las, więc no przeciwnik z drugiej strony będzie miał teraz słabą sytuację, ale blast bardzo ładny. Chociaż te, te landy w Isengardzie nie do końca są takie jednostronne, bo też mogą służyć przeciwnikowi jako odzyskiwanie leadershipów. Ale no finalnie udaje się tutaj wygrać konfrontację. Yy, czy Lurtz poekspił? Tak, wbił piąty level, to też jest bardzo ważne, bo będzie dawał już leadershipy. Kontrola mapy na moją tutaj korzyść. Jednak Gondor naprawdę, Gondor jest tak solidną frakcją na Isengard, że ta kontrola mapy nie zawsze jeszcze gwarantuje wygraną. Gdy Gondor wbije orły, no już jest prosta droga do Balroga, a orły mega pomagają Gondorowi właśnie w walce z tymi bohaterami. Z kolei Isengard bez bohaterów, no to niewiele może tutaj zdziałać.
I cannot leave our lands unprotected.
Nie może tego Gandalfa złapać, nie może za bardzo sobie poradzić też z armią, która ma przewagę jednak leadershipów, jeśli posiadamy tutaj Boromira, Faramira.
Choć Faramir tutaj jeszcze nie wyekspiony. Z kolei Boromir tutaj siódmy level, także masakra. No tutaj pełne leadershipy. Oczywiście ja będę starać się kontrolować to deszczem, tak? Deszcz tutaj jest jak najbardziej dobry właśnie na Gondor taki pieszy. Na Gondor konny niekoniecznie, bo zazwyczaj taki Gondor nie ma Boromira, nie ma Faramira, ma tylko Gandalfa. No bo wiadomo, Faramir owszem może jeździć na koniu, ale często może być to łatwy kill dla Isengardu, więc nie warto go zazwyczaj robić, nie warto feedować. Raczej warto skupić się na samym Gandalfie i kawalerii i po prostu nimi zbierać expa. I to jest taka najbardziej sensowna taktyka, bo w zasadzie ten dodatkowy pancerz od Faramira nie daje dużej wartości, bo ta kawaleria i tak jest mega twarda, tym bardziej z Gandalfem. No, leadership od Boromira w takiej sytuacji byłby fajny, tylko wiadomo, Boromir jest to bohater pieszy, więc on nie będzie nadążał za tymi końmi, będzie też to łatwy cel dla Lurtza. Z kolei tutaj, no wiadomo, jeśli gramy piechotą, to ta piechota jest w stanie osłaniać tych bohaterów i bohaterowie wtedy na tyle tej piechoty mogą działać jako taki support. Tu przeciwnik ustawia trebusze, ale oczywiście jestem tego świadomy i staram się tutaj no, nie wchodzić w zasięg tych trebuszy i sobie powoli balistą niszczyć. Tu moim problemem jest to, że jestem skapowany na pełnych command pointsach, nie? Nie mogę zrobić więcej balist. To jest częsty problem w Isengardzie. My zazwyczaj tych kombosów potrzebujemy trochę więcej niż możemy zrobić, nie? I to jest ten problem. No bo zobaczcie, ja tu mam tak naprawdę cztery kombosy. No to jest dużo, owszem, ale to, to nie jest jakoś przesadnie dużo. To jest taka, myślę, ok, liczba, by atakować bazę. Może trzy nawet by wystarczyły. No ale tak czy inaczej potrzebujemy też coś do obrony, nie? No bo przeciwnik w teorii mógłby nam zaatakować. Wiadomo, to jest Gondor bez koni, więc on ma to utrudnione, ale w bazie zawsze coś musi być. Przynajmniej ten jeden kombos albo z dwa, bo nawet Gondor mógłby tutaj summonować sobie koniki z Gandalfem, no i wtedy bez armii, no baza by po prostu padła, byśmy musieli się cofać. Okej, tutaj jakaś konfrontacja. Te trebusze Gondoru naprawdę, no zobaczcie, jeden shot, nie? I dosłownie pół kombosa nie ma. One są tak groźne, trzeba na nie bardzo uważać. Saruman jest odpowiedzią na te trebusze, bo kulką może tutaj zaatakować, ale prawdziwa odpowiedź to są wargowie i ich tutaj powinienem w tym momencie zrobić. Kombosy nie mogą z tym walczyć. Wiadomo, jakby sfokusować, no to by w miarę szybko zabili takiego trebusza, tylko że problem jest taki, że ten trebusz by w tym czasie zabił pewnie z dwa kombosy, jeśli by były dwa trebusze, więc no troszkę lipa. No i tutaj wargownia wchodzi, budynek od wargów. On będzie tutaj ważny właśnie, by, by mieć jakąś odpowiedź na te trebusze. Trebusze są mega silne z tymi ognistymi kamieniami. To jest mega, mega duża siła. W ogóle przeciwnik ciągle idzie w te śmieszne kombosy, nie idzie w łuczników. Oczywiście to wynika z tego, że on jest rozbity ekonomicznie. dwa tysiące golda.
Więc po pierwsze musi mieć dużo kuźni w bazie, po drugie łucznicy to jest dodatkowy koszt, więc decyduję się tutaj na po prostu zwykłe kombosy. Wiadomo, one potrzebują mniej upgrade'ów i tak dalej i mniej budynków mamy. Tutaj ja chodzę tymi, tymi kombos, tym kombosem, żeby uciekać przed blastem. Finalnie się nie udało tego dopilnować do końca, bo wiadomo, tu podzielność uwagi, tak? Ja nie mogę ciągle się skupiać na jednej rzeczy, ponieważ <clears throat> tutaj mamy mm, no, bazę do przejęcia, więc trzeba też na tym się koncentrować. To jest wręcz cel mój główny, ocalenie tego kombosa to taki cel poboczny, powiedzmy, w tej sytuacji. Nadal jestem chyba skapowany, tak, pamiętam, że w tym momencie jeszcze nie mogłem za bardzo robić wargów, więc na razie ten budynek stoi nieużywany. Tutaj Faramir z Pippinem. Nie wiem, czy był to bait ze strony przeciwnika, ale chyba nie, bo już cofa Faramira. Myślałem, że chciał zbaitować może pod Cripla, że im skriplował Faramira i wtedy Gandalf by tu wjechał. Tymczasem Gandalf tutaj widzę, że atakuje outpost. No i co? Wchodzi deszczyk, tylko mamy taki problem, że tu jest pełno trebuszy, jeszcze na murach trebusze w ogóle, które są mega problematyczne. Saruman wchodzi oczywiście z kulką. Kulka jest bardzo dobra właśnie przeciwko trebuszom, może z dystansu je skasować. No i tutaj udaje się Gandalfowi i temu kombosowi zniszczyć tutaj outpost i Gandalf będzie wracał. Będzie wracał, żeby tutaj zaatakować te kombosy, ale te kombosy naprawdę dostają solidny damage. No i tutaj nafidowałem, nafidowałem przeciwnika do etapu, w którym wbił sobie orły. Orły oczywiście będą fokusowane, żeby nie stracić bohaterów, chociaż Lux i tak już pada. Saruman zostanie uratowany, ale te kombosy są już niestety na pożarcie. Tutaj Gandalf stara się łapać Sarumana, ale Saruman robi unik, więc pozostaje mu wrócić i dobić te kombosy. Ja już nawet ich nie wycofuję, bo wiem, że one mi i tak padną, a też wycofując ich, powiem wam, yy, też robię jedną złą rzecz, gdybym to zrobił. Na przykład wycofując tutaj, dałbym przeciwnikowi szansę, by on poszedł mi na outpost, dlatego właśnie wycofuję je tutaj na środek, bo na środku w zasadzie nic nie ma, żadnego celu dla przeciwnika fajnego, więc jeśli będzie musiał tam uciec, znaczy tam pobiec za moimi kombosami, to nic na tym przy okazji nie ugra. Yy, Tutaj Gandalf biegnie, no i ja w końcu zrobiłem wargów i wargowie, powiem wam, w tej sytuacji są o tyle ciekawi, że mogą puszować tą bazę. Ja tutaj jedynie o co się bałem, to że przeciwnik odbuduje mury i mnie uwięzi w tej bazie jakoś, ale widzę teraz na replayu, że on tu miał strasznie mało kasy i nie, nie było powodu się o to martwić w ogóle. No tutaj po prostu ta dominacja ekonomiczna robi tą różnicę. No i wargowie właśnie wjeżdżają. Wargowie tutaj z Howlem oraz z Warchantem potrafią zrobić naprawdę wiele, wyrządzić tutaj dużo szkód. Howl to jest pięćdziesiąt procent damage'a, z kolei Warchant to jest pięćdziesiąt procent damage'a i pięćdziesiąt procent pancerza, więc mają oni bardzo ładny pancerz oraz bardzo, bardzo też mocny damage. No i zobaczcie, że nawet te trebusze nie są w stanie im jakoś dużo, dużo tutaj szkód wyrządzić. Mm.
Oczywiście tutaj Róg je stanuje, nie wiem, czy tu Palantir wejdzie, chyba nie. Ale też, też po części ci wargowie feedują przeciwnika i zbliżają go do duchów, co oczywiście dla mnie dobre nie jest. I zobaczcie, jak przeciwnik jest blisko duchów. Półtorej punkta, z kolei ja do Balroga jeszcze daleko, także tutaj ekspowo no, przeciwnik dominuje, ale to było widać, to było widać, że on tracił, że ja traciłem więcej jednostek niż on. Tutaj właśnie Gandalf mega, mega pomocny w tym celu, by niszczyć te, te jednostki, tak, blastem, no to, to mega daje expa dużo. Tu już bomba wchodzi. Nie wiem, czy zostanie ona wysadzona. Idzie kombos, który potencjalnie mógłby ją wysadzić, tylko wysadzając ją tutaj też bym wysadził swój outpost, nie? No Gandalf powinien na nią uważać, bo to może być niebezpieczne. Ja tutaj już chciałem stawiać tą bombę, ale Gandalf się wycofał, więc chyba zrezygnowałem i finalnie Gandalf zniszczy mi tą bombę tutaj światełkiem. Ja robię dwie nowe bomby i teraz generalnie moim takim celem jest trochę zaspamić przeciwnika ilością, nie wypuścić go z tego zamku. Bo pamiętajmy, że ja jeśli wbiję Balroga i jeśli utrzymam moje outposty, to tak naprawdę mm, mogę Balrogiem zniszczyć bazę i przeciwnik zginie, po prostu y, przegra tą potyczkę od samego tego, że straci sobie bazę, bo nie będzie miał, nie będzie miał już bazy, tak? Bez bazy przegrywamy. Y, Także może nawet mieć armię, może mieć Gandalfa i to mu nic nie da. To jest taki mój cichy tutaj plan, że uda się to zrobić. Oczywiście do Balroga jeszcze daleko, także no będzie to na pewno utrudnione, tym bardziej, że duchy zaraz wchodzą na mapę, ale tutaj wchodzi kolejna bomba. No Gondor w, w trybie defensywnym, ale to jest częsty widok. Gondor jest w defensywie bardzo mocny i czasami właśnie jest zmuszony do, do postawienia się w takiej e, sytuacji defensywnej, bo jest odcięty właśnie od ekonomii, tutaj od mapy i tak dalej. Nawet dawałem chyba jedną taką potyczkę, gdzie Gondorem na Mordor się broniłem bardzo długo i właśnie w takim trybie defensywnym tutaj bomba postawiona, trebusz przeciwnika wręcz wy-, wysadził tą bombę. No i co? Wchodzą wargowie po raz kolejny i wchodzi też armia Uruków. Tylko mamy tutaj pewien problem. Przeciwnik jest bardzo blisko duchów. No i ta moja armia, jeśli zostaną użyte duchy, no to na niewiele się zda. No i właśnie, duchy odpalone i użyte oczywiście. No i Saruman tutaj jeszcze blasta puścił, też trochę poekspił na tych duchach, to, to nie, nie da się ukryć, ale zostanie zniszczony przez Gandalfa. No i przeciwnik tutaj expi i broni się, broni się tutaj Gandalf plus duchy, mega mocne połączenie w ogóle. Gandalf wbija słowo mocy na Sarumanie, nie? To też, to też ciekawy widok. Yy.
Ale ja blisko Balroga teraz jestem, bo pamiętajmy, że Isengard, jak i Mordor też zdobywają punkty za tracenie jednostek, więc ta utrata tej całej armii też mnie po części przybliżyła do tego Balroga. I teraz ja totalnie jestem sfokusowany na pełnym ataku na tą bazę. Wiem, że duchy zostały użyte, wiem, że nie ma tu za dużo armii. Nawet trebuszów nie, nie zostało wiele, tylko trzy trebusze. Wiem, że muszę jakkolwiek tutaj zająć chociaż przeciwnika, nawet nie tyle, że zniszczyć mu bazę, ale zająć go, by on nie zniszczył moich outpostów, ponieważ to jest kluczowe. Jeśli przeciwnik nie zniszczy mi outpostów, a ja będę w stanie zniszczyć mu bazę Balrogiem, no to to jest koniec gry. Kolejne oddziały uruków. Ja naprawdę w tym momencie mógłbym jechać dosłownie na, na dwa urukpity, ale i tak ten, ten jeden urukpit i ta jedna wargownia mi jest w stanie tak szybko te punkty wypełnić, że po prostu nie miałem takiej potrzeby w tej potyczce, nie? Ale ekonomicznie oczywiście mógłbym sobie na to pozwolić. No i kolejny atak z Warchantem. Zauważcie, że nawet nie ma bohaterów na mapie. To jest atak bez bohaterów, ale on również jest bardzo skuteczny, ponieważ zajmuje czymś, czymś przeciwnika. On teraz nie może Gandalfem sobie mnie atakować, musi się wracać do bazy. To jest właśnie ten problem. W ogóle ten kombos strasznie wyekspiony. To, to musi być jakiś stary kombos, który się odnowił, bo widzę, że też uruki na pełnym H P. No i tutaj słowo mocy puszczone, ale zobaczcie w ogóle jaka ciekawa rzecz, że ten kombos na dziesiątym przeżył to słowo mocy. Wprawdzie ten w sumie na, na czwartym też, więc chyba wynikło to z tego, że po prostu dystans był dal, daleki, nie? To słowo mocy, wiadomo, nie działa tak w pełni, jakby działało, gdyby było użyte z bliska. No i jeden punkt do Balroga. No i przeciwnik w zasadzie nie ma już praktycznie bazy. Tu kolejne wargi. Ekonomia jest tutaj problemem przeciwnika, że on ekonomicznie po prostu tutaj nie wydala. Summon <laughs> łuczników i jeszcze tutaj konie, ale no wargowie wjeżdżają. No i tak naprawdę mamy zaraz Balroga. Mamy tutaj potężne summony. Dwa budynki w bazie przeciwnika, Cytadela i na tym kończy się niestety ta potyczka. Tutaj przeciwnik powiedział mi, że już G G, no i że w sumie to musi kończyć. No i pewnie by nie potrwała długo, no bo tak jak mówię, Balrog tutaj użyty na zamek po tym jak w momencie, gdy przeciwnik nie miał żadnych outpostów, no to byłby kończący, ale naprawdę ta końcówka była taka mega dynamiczna, mega tu się dużo działo w tym zamku. No i w taki sposób skończyła się ta potyczka. Także co? Dzięki za oglądanie i widzimy się przy następnych. Na razie, cześć!